Cześć, tu Liściasta i Faza i wracamy do Seven Days to Die. Jest dzień dwudziesty pierwszy, czyli czeka nas dzisiaj trzecia horda. I mieliśmy sobie, ponieważ zdobyliśmy wystarczająco stali, żeby zrobić sobie tak ze trzy pułapki, te takie kręcące się. Ale w nocy Faza napotkał pewną przeszkodę i powiedz Państwu ładnie, na czym polega ta przeszkoda, bo ty będziesz lepiej tłumaczył.
Tak, trudności obiektywne są takie, że niestety wiertaliotów nie da się postawić na tym, co tutaj zbudowałem, żeby zombie nie wpadały nam do płotu. Czyli to wszystko musi zniknąć.
A nie da się, a nie da się dlaczego?
Dlatego zgaduję, ze, ze względu na to, jak się bloki snapują,
Ta. Zapewne. Co tutaj masz na górze? Co jest w charakterze przykrywki na tych...
e, płyta. Więc te płyty trzeba będzie zdjąć, trzeba będzie zdjąć te tutaj okrągłe paski, które te płyty trzymają w miejscu.
Aha. Aha. Aha.
E, I jak dobrze pójdzie, to jak to zdejmę, to będę w stanie to jakoś postawić. Tak.
Czyli czekaj, czyli pewnie chodzi o to, że ta płyta po prostu zajmuje wzwyż tyle samo, co jeden blok, tak? Ale wskocz na to.
Dokładnie tak.
I to jest ta śmieszna rzecz ze Seven Days to Die zawsze. Że co z tego, że możesz na coś wleść, jeżeli zajmuje chociaż część miejsca na blok, to zajmuje cały blok. Zbudować nic nie zbudujesz.
Dokładnie. Nie jestem nawet w stanie tego postawić tak, żeby tutaj ostrza mi ganiały nad tym,
Mhm.
bo to też blokuje. Czyli muszę zdjąć te pokrywy. Ale, ale, ale przy okazji e, zdejmę ten płot elektryczny, który biegnie tutaj,
Który ten bardziej wewnętrzny, czy ten bardziej zewnętrzny?
ten bardziej zewnętrzny.
Aha, ten.
I tutaj postawię pułapkę, która będzie włączana przez płytę, taką co to ten, yy, uruchamia się w momencie, kiedy...
Taką jak przy drzwiach.
Dokładnie tak, taką na pięć.
A, strzałkową po prostu pułapkę postawisz.
Yy, tak.
Czyli będą szły do drzwi, to dostaną najpierw strzałkami, a potem jeszcze elektryką przy samych drzwiach, tak?
Dokładnie tak. Co od ciebie dobrze by było? Po pierwsze, kolce.
Słucham. Mhm.
Po drugie, zastanów się, czy nie zbudować e, jakichś e, płotów kolczastych.
Do płotów kolczastych potrzebuję bodajże żelaza.
Tak, e, możesz pójść do kopalni.
Mogę. Bo jeśli chodzi o kolce, to mamy chyba całkiem sporo drewna. Gdzie?
Powinniśmy mieć.
Gdzieś, tak, tysiąc czterysta osiemdziesiąt dziewięć, dobra. Pytanie jest takie, co robimy z amunicją? Czy yy, no, nic nie robimy z amunicją?
Jeśli ogarniesz mi saletrę i węgiel, jestem w stanie zrobić jeszcze amunicji.
Po węgiel to pewnie najprędzej i najlepiej.
Gdzieś tutaj powinno być złoża węgla.
No właśnie, tylko pytanie gdzie? A na mapie powinno być chyba widać. Czy te czarne kwadraciki to jest węgiel na mapie?
Mam taką nadzieję.
No dobrze, zaraz się okaże. Jesteśmy tutaj, pojadę sobie tutaj. To ja jadę po węgiel yy, i potem saletra na pewno gdzieś się po drodze napatoczy, to nie ma problemu. Węgiel powinien być gdzieś tutaj. E, istotnie jest. Mamy tutaj domek i mamy węgiel. Bardzo blisko. Oczywiście jak wszystko zawiedzie, zawsze można pojechać po trochę węgla do spalonego biomu.
Ale tam z tym węglem też to nie jest tak super do- dobrze.
Na szczęście węgiel jest nie tylko w kamyczku, ale też pod spodem. Chyba każda ruda tak działa tutaj.
Tak.
Super. Dobra, ile mam w efekcie? sześćset czterdzieści węgla. Jeszcze trochę dokopałam i teraz poszukam jakiejś saletry. A czy może przyjadę do bazy i zobaczę, ile mamy saletry, bo ja tam kiedyś saletrę kopałam. Tyle tylko, że ty chyba robiłeś z tego amunicję już.
A, być może, ale nie pamiętam szczerze powiedziawszy, co tam jest. Ja raczej robiłem tylko z prochu, który żeśmy znajdowali.
Aha. E, osiemset dziewięć mamy. Dobra. To co ja chcę zrobić?
Proch.
Proch. Proch strzelniczy można zrobić w ręku. Mogę zrobić trzysta dwadzieścia prochu.
No to dawaj.
To wytwarzam. I teraz jeszcze, jak tutaj mi się wytwarza w ręku, to pojadę sobie po żelazo. Zaraz nie potrzebuję. Nie, jeszcze w dobrym stanie jest mój kilof. Pojadę po żelazo. Zasuwam po żelazo i po azotan, jak jakiś znajdę. A pewnie jakiś znajdę. I po trochę więcej drewna. Hmm. Wpadłam do kopalni żelaza, bo nie patrzyłam. Znaczy do takiej małej.
Mhm.
Pić mi się chce już? No dobra.
Okej, ile mogę zrobić yy, płotem, płota z drutem kolczastym? Aha. siedemdziesiąt cztery to chyba po uszy.
O, tak. Myślę, że tak.
Mam zrobić, mam zrobić te siedemdziesiąt cztery?
Zrób.
Okej. Czyli proch się robi. Znaczy proch się zrobił, robią się druty kolczaste. Ja jeszcze ścinam parę drzewek na zwykłe, proste drewniane kolce. Na tak zwany wszelki wielki.
Ej.
E, I będzie można wrócić. To ja jestem. Dzień dobry.
Słyszę.
Słyszysz moją motorynkę?
Słyszę, że hamujesz. Znaczy w sensie, że ją wyłączasz.
A.
Nie słyszę dźwięku jak jedzie, ale słyszę kurde sprzęgło zaciągane.
Wzruszające.
Z drugiej strony już postawiłem wiertaliot.
O, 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 to ja chcę zobaczyć, czekaj. A.
A tutaj, jak dobrze pójdzie, postawię go na pułapce tej
Czyli jak rozumiem, o, nie możesz obok.
strzelającej.
Ale tutaj nie za bardzo można wpaść. O, to super. Bo tu teoretycznie jest dziura nad płotem, nad płotem elektrycznym, ale nie można za bardzo do niej wpaść.
Nie można do niej wpaść, bo tam są ostrza.
Bo po pierwsze są ostrza, a po drugie jest to wystające coś płotu elektrycznego. E, dobra, ja biegłam sobie po drewna więcej. I potem mi powiesz, jak mam poustawiać te płoty. Bo to będzie też wymagało zniszczenia paru, więc wiesz.
To zróbmy tak. Wzdłuż samej bazy jest płot elektryczny.
Mhm.
To dać tak y, rządek albo dwa kolców tych drewnianych,
Aha.
płot kolczasty i potem jeszcze rządek albo dwa tych kolców drewnianych. Tak bym to widział.
Dobra, czyli każdy z nas wie, co ma robić, to myślę, że spotkamy się po prostu e, tutaj, e, tuż przed hordą jakoś. Chyba że coś ciekawego się w międzyczasie wydarzy. Dobra, to do pracy, rodacy. Drut kolczasty zakończon. Reszta kolców idzie tutaj.
Dobra, jest jak jest. To nie jest wyższa matematyka. Teraz mógłbyś być złośliwy.
Niższa też nie.
Dobra, przed samą tutaj nie mamy. Ty!
Co?
Skończyłam.
To dobrze.
Zadanie wykonane, nawet mi trochę kolców zostało i pięć kolców mi zostało, osiem drutu kolczastego. Jest jak jest. Daj mi...
O, mamy mnóstwo tkaniny, mamy mnóstwo tych, zaraz będą zestawy naprawcze.
A, a gdzie tkaninę się wkłada?
E, do szafki nad warsztatem. Na razie wziąłem całą, tam mieliśmy jakieś sto pięćdziesiąt dziewięć sztuk.
Mhm, to wrzuciłam jeszcze szesnaście. Dorzucę drewno tam, gdzie było drewno, czyli do tej samej szafki.
Dokładnie.
E, I teraz tak, słuchaj. E, mam żelazo przy sobie, jakbym miała naprawiać drzwi.
Aha, dobra.
Okej, słuchaj, e, amunicję. Amunicję włożyłeś mi do szafki z amunicją?
E, nie, znaczy jest w warsztacie dla ciebie.
A, jest, jest w warsztacie dla mnie. Dobra, warsztat. Wszystko dla mnie?
E, zobacz, ile ci potrzeba do trzystu.
Mam trzysta, zostało dziewięćdziesiąt.
To weź sobie połowę tego.
Dobra, mam trzysta czterdzieści pięć i osiemdziesiąt dziewięć do siedemset sześćdziesiąt dwa, ale i tak nie będę tego za bardzo używała. Proszę, daj mi ten. Daj mnie ee, cement do naprawy.
Jest w betoniarce.
Jest w betoniarce. A, a, mieszanka betonowa.
Dobra, zestaw sprawczy.
Dobra, biorę całą mieszankę betonową. Zaraz coś zeżrę. Zeżrę sobie potrawkę z mięsem. Mniam, mniam. Pić na razie nie muszę, mam przy sobie picie jakby co. Amunicji mam od cholery, mam czym naprawiać drzwi, mam czym naprawiać e, ściany. Jest godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt jeden, zaraz się zaczyna, możemy wychodzić na górę. Ui, aleluja. Cudowność.
E, powłączaj wszystko.
Światło, wiertalioty, ogrodzenie i strzałki. I...
Wszystkie przełączniki na górze do góry.
Tak, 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 wszystko włączyłam.
Dobra.
I mamy hordę, proszę państwa. I już biegną od y, południowego zachodu.
Widzę.
Chodźcie, kochani, chodźcie.
Już jakaś torba wypadła. O, trochę ich tym razem biegnie.
A widzę, że teraz z tej strony uderzają.
No tak, ty masz kałasznikowa. Hihi, zombiaczki, zombiaczki. Jeszcze sobie łamią nogi na ogrodzeniu. Niekoniecznie podejdą tutaj do tych wiertaliotów w ogóle.
A!
O, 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 już plujeczka.
Gliniarze!
Dobra, strzelamy do gliniarzy.
Te ogrodzenia, które tutaj mam, są niezłe.
Dobra, chodźcie tutaj, moi drodzy, chodźcie. O, ogrodzenie odpalone. Gliniarz, mam nadzieję, żyje.
Zabiłem ze dwóch.
Ja zabiłam jednego. Ty to nie wiem, czy nie żyjesz, czy żyjesz. Dobra, nie psujcie nam ogrodzenia.
Dobra. Pułapki robią swoje.
O, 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 nawet chyba ktoś, słyszałam, wpadł w ten.
Wiertaliot.
Tak. O, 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 tak. Próbują się tutaj dostać, dostają po mordzie. A, ta pani nie żyje. Ten pan też już nie żyje. Kolejna fala. Żołnierz.
Gliniarz!
Ta, widzę. I prokurator.
Ten to robi za dwóch, bo gruby jest.
No wiesz co? Głównie to nam... Chodźcie, chodźcie. Głównie to nam pułapkę opluł.
Gdzie jest ten gliniarz?
Kolejny gliniarz, ale chyba zły... Chociaż nie wiem. La, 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 la. Turysta, Edgar. Kolejny turysta.
Kolejny dymiarz. No muszę powiedzieć, że mi się kończy. A... Przepraszam, muszę nareperować kałacha.
Dobra. Kochany, do kogo ty plujesz?
Kończy mi się amunicja do kałacha.
No to...
Będę musiał zaraz przejść na pistolet.
Ja jeszcze mam.
Ostatni magazynek.
No dobrze. I znowu zapomnieliśmy o potencjalnych mołotowach.
Jakby co są. Tylko ktoś z nas musiałby pójść po nie. Wiesz co? Ja skoczę.
Dobra.
Trzymaj ich.
Trochę ich jest, ale trzeba przyznać, że ogrodzenie działa.
A, gdzie są mołotowy? Gdzie są mołotowy? Ty, gdzie są mołotowy?
Nie wiem, nie ruszałam ich.
A, znalazłem. O, i mam te. O Boże, ale tutaj jest upiornie.
Kocioł jest niezły. O mój Boże.
Dobra, mam wrażenie, że atakują od strony tego.
Muszę naprawić sobie pistolet, dobra.
Mam mołotowy.
Rzucaj od strony południa. Cool. <laughs> Wreszcie jakaś horda. Umrzyj. Jeszcze lecą od przodu teraz.
Widzę. Bardziej tak z boku tego drugiego. Dobra, to dostaną mołotowa.
Tak. No i bardzo dobrze.
O kurczę, podpaliłem się, podpaliłem się.
To się napij.
A nie mam czego! Ała, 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 ała.
No bo to powinieneś mieć co? Zaraz zgaśniesz, nie martw się.
Au, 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 to bolało, to bolało, to bolało. Zabandażuj się, zabandażuj się.
Skończyła mi się amunicja.
O kurde. Dobra, przeatakowali drzwi.
Dobrze, mamy jeszcze pułapki. Kurde.
Nie wiem, czy nie będziesz musiała wziąć strzał. Ewentualnie weź shotguna.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze... Jeszcze mam ten. Jeszcze mam... E... Ale to przeładowywanie na tym etapie to jest dosyć dramat.
Weź shotguna, mówię.
Mam jeszcze przecież tego. O kurde, Edgar wlazł, jak? Musiałam do ciebie przyjść. Zaczęła mi się gra ciąć.
Mam wrażenie, że tam się... A! Sęp, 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 gdzie sęp? A!
Nie mam pojęcia, jakim cudem Edgar wlazł do bazy.
Padłem. Nie zdążyłem się zabandażować po tym Mołotowie. Znaczy w sensie po Mołotowie się mog- nie mogłem zabandażować, a potem mnie zaatakował sęp i nie zdążyłem się zabandażować, zanim się wykrwawiłem.
Dobra, co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Idę wziąć jakąś inną broń. E, może shotguna? O, cześć. Goły faza biega, ha. Na górze jest chaos. Gdzie są shotguny? Gdzie jest broń? Nie tutaj. Eee, Okej, wezmę sobie może to. No, coś ucichło. I to, nie, zaraz. Ta jest lepsza. Okej. Dobra, już idę.
Proszę tego sępa.
O, ja pierdziu.
Co tam się dzieje?
Pies.
Ale gdzie?
Mm. Około wiertoliota na północny wschód. Już nie, a jeszcze.
Wow. Dobra, padł wreszcie. Okej.
Dobra, chyba to wszystko.
To chyba wszystko. Wiesz co? Ja tak patrzę, którędy mi ten Edgar miał wejść i on mi się chyba wgliczował,
E, to być może. Dobra, wyłączam pułapki.
bo to... Wyłączaj pułapki. Ja też... Dobra. O. A on mi się wgliczował, bo, bo się przeraziłam, że się przebili przez bazę, ale nie mieli jak. A patrzę, za mną stoi Edgar. E, musiał się wgliczować, bo mnie się wydawało, że drzwi naprawiałam i tak stałam jak kretynka, ale za bardzo nie mogłam, bo zapomniałam, że muszę kutego żelaza używać, a mam tylko zwykłe. No, pomroczność jasna.
Dobra. Nie zdążyłem wziąć niczego do picia i dlatego na dłuższą metę zginąłem. Bo miałem jakieś dwadzieścia trzy po tym, jak się spaliłem, a... A było słabo.
Znaczy powiem tak, gdyby mi się ten Edgar nie wgliczował tutaj i spieprzyłam do ciebie, bo nie wiedziałam, co się dzieje, e, to, to nadal, kurczę, nieprzekroczona baza chwilowo.
Nie, baza się trzyma dobrze.
Tylko bardzo mi się nie podoba fakt, że one się mogą po prostu... Au. Ała, ała. <laughs>
O Boże! Serio?
Brawo, brawo ja! Brawo ja! Wow, ja!
Serio?
Serio? Serio?
Udana horda.
Udana horda.